Bardzo ciekawy efekt, jeśli chodzi o zdjęcia nocne. Filtr robi całą robotę za Was. Jeśli chcecie wykonać taki filtr w domu, cześć! Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym filtrze. Wspominałem Wam o nim w ostatnim odcinku, gdzie opowiadałem Wam o różnych gadżetach z AliExpress. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to klikajcie gdzieś tutaj. Pamiętajcie, że codziennie na tym kanale pojawiają się nowe filmiki o tematyce fotograficznej, więc warto zostawić subskrypcję i łapkę w górę, żeby na pewno nie przegapić żadnego odcinka i żeby być ze wszystkim na bieżąco. Jeśli chodzi o ten filtr, nie jest to oczywiście filtr dla każdego i raczej nie będziemy mega często z niego korzystać. Natomiast daje on naprawdę fajny efekt i można go wykorzystać do takich fajnych, kreatywnych zdjęć i na pewno urozmaici on w jakiś sposób wasze fotografie. Daje on naprawdę bardzo ciekawy efekt, jeśli chodzi o zdjęcia nocne, a szczególnie zdjęcia nocne w mieście. A co tak właściwie robi ten filtr? Spójrzcie, jest on cały w takich paskach i liniach. Dzięki temu, że jest on cały w tych liniach, źródła światła na naszych zdjęciach lub na naszych filmach będą w formie takich gwiazdek, co naprawdę bardzo ciekawie wygląda i jest dosyć unikatowym zjawiskiem, ponieważ często tego nie obserwujemy, jeśli chodzi o film czy o fotografię. W normalnych warunkach bardzo ciężko jest uzyskać taki efekt. Można się oczywiście bawić długi czas naświetlania lub zabawę w Photoshopie. Ja ostatnio robiłem podobne zdjęcia w studio, gdzie później w postprodukcji dodawałem podobne gwiazdki, żeby nadać tym zdjęciom takiego dodatkowego klimatu, dodatkowego vibe'u, właśnie takich gwiazdek, żeby to było w takim stylu starego magazynu. Mam nadzieję, że fajnie to wyszło. Jeśli nie widzieliście tych zdjęć, to wbijajcie koniecznie na mojego Instagrama. Tam możecie śledzić mnie na bieżąco, to co robię, przejrzeć też wszystkie moje zdjęcia, więc gorąco Was zapraszam do odwiedzenia mojego Instagrama i zostawienia follow. A jeśli macie taki filtr, to nie musicie się bawić w długi czas naświetlania czy w zabawę postprodukcji. Po prostu zakładacie go na obiektyw i już, to tyle. Macie gotowe zdjęcia. Po prostu musicie później nakierować aparat w stronę jakiegoś źródła światła. To wszystko. Jakby ten filtr robi całą robotę za Was. Jest to banalnie proste. Przetestowałem dla Was ten filtr na Woli. Myślę, że jest to jedno z najlepszych miejsc w Warszawie, żeby przetestować ten filtr. Jest tam naprawdę bardzo dużo różnych sztucznych świateł w nocy, dużo latarni, co idealnie pasuje do klimatu właśnie z tym filtrem. Dodatkowo jest tam duży ruch, a światła samochodów również ekstra wyglądają, jeśli chodzi o współpracę z tym filtrem. Tak jak możecie zauważyć, im mamy większe źródło światła, tym nasza gwiazdka będzie większa, a im te źródło światła jest mniejsze, wtedy te gwiazdki są takie drobniejsze i bardziej smukłe. Jeśli jesteście z jakiegoś dużego miasta, to koniecznie musicie przetestować ten filtr.
Bo na pewno da Wam on bardzo dobre efekty i Wasze zdjęcia czy też filmy wyjdą bardzo fajnie i myślę, że zaskoczycie dużą ilość osób tym właśnie efektem. A jeśli uda Wam się zrobić zdjęcia z tym filtrem, to koniecznie wrzućcie ją na moją grupę na Facebooku. Grupa nazywa się Obiektywni. Możecie się tam dzielić swoimi zdjęciami, jakie robicie, oraz co tydzień będę też wrzucał jedno wybrane zdjęcie na moje Instastory oraz do filmiku na YouTubie, żeby po prostu pomóc Wam dotrzeć do większej ilości osób. Tak więc koniecznie wbijajcie na grupę na Facebooku Obiektywni, link znajdziecie w opisie. Myślę, że ten filtr może też przydać się do fotografii portretowej i można z nim uzyskać fajny efekt, jeśli chodzi właśnie o portrety. Będę musiał to przetestować w przyszłości. Myślę, że może on też przydać się w fotografii produktowej. Naprawdę powinien dać nam fajny efekt, jeśli chodzi o źródło światła i jakiś przedmiot, który chcemy ładnie sfotografować. Sam filtr nie jest drogi i można go dostać na AliExpress, tak jak mówiłem Wam na początku. Jeśli chcecie zobaczyć, za ile go można kupić i gdzie, to wbijajcie na poprzedni odcinek. Ale postanowiłem, że pokażę też Wam, jak zrobić taki filtr samemu w domu. Jest to możliwe i jeśli ktoś lubi takie zabawy, no to będzie miał okazję spróbować. Nawet będzie mógł wykorzystać taki filtr ze swoim telefonem. Jeśli chcecie wykonać taki filtr w domu, to będzie Wam do tego potrzebny kawałek pleksji. Ja to mam akurat z ramki, po prostu ramka po zdjęciach i z przodu są też często takie pleksji zamiast szkła. Ja to wykorzystam właśnie do zrobienia takiego filtra. Nożyk może być zwykły, kuchenny oraz jakaś linijka. Nie musi być metalowa, po prostu chodzi o to, żeby zrobić w miarę równe linie. Żeby zrobić taki filtr, musimy po prostu naciąć naszą pleksji z czterech stron. Najpierw pionowo, później poziomo i później dwa razy na ukos. Musimy te paski zrobić dosyć gęsto. Widzicie, tak jak ja to robię. Zrobienie tego filtra jest naprawdę bardzo proste, a efekty są naprawdę ciekawe, nawet z wykorzystaniem zwykłego telefonu komórkowego i jednej lampki, którą mam akurat w pokoju. Tak więc spróbujcie koniecznie zrobić samemu w domu taki filtr. Tak jak widzicie, nie zajmuje to dużo czasu, pieniędzy też dużo nie kosztuje, a daje naprawdę fajne efekty i można się tym fajnie pobawić. Oczywiście filtr zrobiony w domu nie będzie nam dawał aż tak dobrego efektu jak ten kupiony, ale myślę, że warto się pobawić i spróbować zrobić taki filtr samemu w domu. Daje on naprawdę dużo możliwości i możecie stworzyć coś kreatywnego. Na koniec chciałbym pokazać Wam, jak wyglądały surowe zdjęcia, które dzisiaj zrobiłem i jak wyglądają one po obróbce. Jak dla mnie po obróbce te zdjęcia wyglądają milion razy lepiej. Choć i tak już przed obróbką wyglądały bardzo dobrze, bo ten filtr robi naprawdę kozak robotę. A jeśli chodzi o obróbkę, to zajęła mi ona dosłownie jedną minutę. Po prostu wykorzystałem jeden z moich filtrów.
A jeśli podoba Ci się styl, w którym obrabiam zdjęcia, to koniecznie wbijaj na konrad welenc kropka p l i zobacz, jakie paczki presetów dla Ciebie przygotowałem. Link oczywiście do mojej strony znajdziecie w opisie. Mam nadzieję, że film Ci się podobał, tak samo jak i zdjęcia, które udało mi się zrobić z wykorzystaniem tego filtra. Dajcie mi koniecznie znać, jeśli zrobicie kiedyś jakieś zdjęcia z wykorzystaniem tego filtra. Jestem naprawdę ciekawy Waszych efektów i tego, jakie zdjęcia zrobicie. Liczę na Waszą kreatywność. Pamiętajcie też, żeby zostawić like i subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego filmiku. Pamiętajcie, że pojawiają się one codziennie, a jeśli chcecie zobaczyć więcej zdjęć z wykorzystaniem tego filtra i nie tylko, to koniecznie wbijajcie na mojego Instagrama konrad kropka wele. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!